W ostatnich odcinkach programu Nauka poszła w pole pokazywaliśmy, jak prawidłowo ocenić pole rzepaku czy zbóż po zimie. Część powierzchni upraw rzepaku, a w szczególności na zachód od linii Wisły, po wstępnej ocenie musi być zlikwidowana, a pole powinno być jak najszybciej przygotowane pod następne uprawy. Większość rolników planuje siew kukurydzy, ale czy przy tak dużej podaży na jesień uprawa ta będzie nadal opłacalna? Przed siewem pole należy prawidłowo przygotować, tak aby jak najwięcej zachować wody skumulowanej po suchej zimie i szybko ocieplić wierzchnią warstwę gleby. O podpowiedź, jak prawidłowo przygotować pole, zapytaliśmy pana doktora Stanisława Ptaszyńskiego, głównego specjalisty techniki rolniczej Instytutu Technologiczno-Przyrodniczego.
Musimy przede wszystkim stworzyć jak najbardziej korzystne warunki do kiełkowania nasion i rozwoju wzrastających roślin i tę uprawę tak przeprowadzić, żeby te warunki istniały w jak najdłuższym okresie, możliwie nawet i do zbioru, bo od momentu zasiewu czy od zasadzenia nie ma już możliwości uprawy i korygowania właściwości gleby. Jest to ostatnia możliwość właśnie w uprawie przedsiewnej. I ta uprawa powinna zapewnić jak najlepsze nagrzanie gleby, po właśnie, zwłaszcza wiosną, po, po okresie zimowym, i zachowanie jak największej ilości wilgoci na okres wegetacyjny i zapobiec zeskorupieniu, zeszlamieniu gleby podczas sezonu wegetacyjnego, kiedy następują opady o różnej obfitości. Przede wszystkim po zimie trzeba odgadnąć moment do pierwszej uprawy, czyli wtedy, kiedy można zachować jak najwięcej wilgoci, a jednocześnie już można bezpiecznie przeprowadzić uprawę bez tworzenia grud, bez zalepienia gleby. Więc przede wszystkim po orkach, kiedy grzbiety skib już jaśnieją, to oznacza, że robią się suchsze, zagłębienia jeszcze są wilgotne, wtedy można przeprowadzić włókowanie, wyrównać powierzchnię pola i wtedy od tego momentu już pole nagrzewane jest jednolicie i, i mniej więcej ma jednakową, wyrównaną wilgotność. Po odpowiednim nagrzaniu można przystąpić do przygotowania tej warstwy siewnej, czyli, czyli wytworzyć warstwę, przez którą przenikają redlice, na dnie której ułożą nasiona, i warstwę o niezmienionej strukturze, połączonej kapilarami z głębszymi warstwami, która będzie dostawcą wilgoci dla wzrastających roślin.
W naszej szerokości geograficznej klimat stepowieje, opadów już jest coraz mniej, a zwłaszcza wytworzyły się takie okresy susz wiosennych i susz letnich, kiedy akurat w tym czasie występują sieć, siewy i potrzeby w zakresie wody są wtedy największe. Więc zachowanie każdej ilości wody z opadów zimowych jest tutaj bardzo ważne. Przede wszystkim trzeba przerwać parowanie. Woda ma bardzo dużą pojemność cieplną, bardzo dużą przewodność cieplną i nagrzanie warstwy nasyconej wodą jest długotrwałe i pochłania dużo ciepła. Natomiast napowietrzenie gleby, wprowadzenie tam powietrza czyni tę warstwę prawie że izolacyjną. Uniemożliwia ogrzanie głębszych warstw i od razu ogranicza parowanie z tych głębszych warstw. Więc wytworzenie takiej warstwy właśnie na powierzchni pola skutecznie zapobiega stratom wody. Napowietrzając glebę, rozkruszając i spulchniając glebę zestawami zębowymi, powodujemy jej przyspieszone wysychanie, a jednocześnie uniemożliwiamy tworzenie grud. Działając układami zębowymi możemy ją spulchnić i kilkakrotnie, może nawet kilkunastokrotnie zwiększyć powierzchnię parowania i wtedy ta gleba intensywnie paruje. Jednak trzeba panować nad sytuacją, dlatego że części koloidalne gleby silnie się kurczą podczas wysychania i powodują zbrylenie, stwardnienie tych brył, więc trzeba to wykonywać w taki sposób, żeby żeby nie doprowadzić do zbrylenia, bo potem już jest bardzo trudno te bryły rozkruszyć i znów jakby tą wodę chronić. Właściwości gleby. Gleby zwarte wymagają do pokruszenia większych sił, w związku z tym stosuje się tam narzędzia cięższe, dlatego że zagłębienie narzędzia następuje na skutek działania ciężaru, na skutek wciskania zębów w glebę. Te zęby powinny być nachylone stromo, możliwie nawet pionowo. Wtedy kruszenie następuje na najdrobniejsze części.
Zapytaliśmy również pana doktora, na jakie problemy rolnicy natrafiają najczęściej, aby optymalnie przygotować pole do siewu czy sadzenia.
Największe problemy są z doborem właśnie typu narzędzia na, na typ gleby. Gleby zleżałe, które były podtopione, wymagają nawet spulchnienia. Natomiast tak jak w tym roku tutaj widzimy, orki przedzimowe zupełnie są nierozłożone i gleba jest za bardzo spulchniona, za, za mało zagęszczona jak na potrzeby siewu. Nie trzeba jej wcale spulchniać, tylko wystarczy ją pokruszyć i zagęścić.
Włókowanie pól. Na rynku nie ma typowych włók, jakie kiedyś były używane do, do tego pierwszego zabiegu. Natomiast są włóki łąkowe. One mogą równie dobrze pracować na polach, z tym tylko, że pola są znacznie bardziej spulchnione i w takich włókach najczęściej trzeba dodawać jeszcze części stabilizujących, tak zwanych płos. Oprócz tego, co oferuje zakład, trzeba to samemu tam dobrać. Ile takich, takich ślizgów na ramie trzeba przymocować, żeby, żeby zachować stabilną pracę, żeby te włóki nie gromadziły, nie garnęły zwałów przed sobą. Drugi temat to były koleiny. Spulchnianie kolein jest bardzo trudną sprawą, dlatego że gleba ugnieciona przez koła ciągnika stawia duży opór. Kamienie uwięzione w tej glebie jeszcze większe, więc te spulchniacze ciągle są łamane. Nie ma spulchniaczy dobrej jakości na rynku. Poza tym montowanie spulchniaczy wymaga miejsca i ono odsuwa ten agregat od ciągnika, czyli jeszcze pogarsza jego stateczność. Najlepszym sposobem na uniknięcie tych kłopotów jest stosowanie kół bliźniaczych. I te koła nie muszą być nowe, nie muszą mieć protektorów, mogą być starte, byle tylko właśnie zachowywały szczelność. I dzisiaj pokazywaliśmy tu właśnie takie koła, jak te współczesne sprzęgi pozwalają na szybki montaż i demontaż. Wszyscy rolnicy, którzy wjeżdżają na pola uprawione, powinni tam wjeżdżać tylko na kołach bliźniaczych. Na kołach pojedynczych powinno się jeździć w zasadzie po ścierniskach, a nawet ze względu na zwiększoną siłę uciągu i na ścierniskach powinno się też jeździć na bliźniakach. Z tym tylko, że no jeśli, jeśli ktoś ma niewielki ciągnik i pracuje niewielkim pługiem, no to, no to na bliźniakach nie będzie mógł orać, bo, bo ciągnik jest za szeroki w stosunku do pługa. Ale, ale przy odpowiednio wielkich ciągnikach, wielkich pługach, nawet na bliźniakach można orać.
A na zakończenie programu mamy jeszcze dla Państwa zaproszenie na Mazowieckie Targi Rolne i Przedsiębiorczości, które są największą imprezą handlowo-wystawienniczą w powiecie sochaczewskim i jedną z większych na Mazowszu. W czasie wystawy będzie prezentowana oferta firm rolniczych i ogrodniczych. Podczas imprezy targowej będzie można zasięgnąć porad w punktach konsultacyjnych, między innymi Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego czy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Serdecznie zapraszamy.